Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Perkins120, a dzisiaj gram sobie w CS 1.6 z moim przyjacielem. To już jest trzecia próba odpalenia tak normalnie serwera jakiegoś, ponieważ poprzednim razem nam się nie udało. Więc próbujemy trzeci raz. Mam nadzieję, że teraz nikt nam nie będzie przeszkadzał. Będę wkurzony jak... Będę wkurzony na maksa. No, pozdrawiam wszystkich moich widzów, moich kolegów, którzy to oglądają i koleżanki, które to oglądają, no mogą oglądać. Ale wątpię, że ich Counter Strike, że chcą oglądać Counter Strike, wątpię jednak. Okej. Dobra. No to co? <laughs> No, siemanko XD, przywitał z wami. Bo zapomniałem wcześniej napisać. No, ja z nim niestety nie rozmawiam. Oskubany, dobra. Ja z nim niestety nie rozmawiam, ponieważ u niego jest brak mikrofonu. Przepraszam mnie za to, że nie ma mikrofonu, ale ja to wybaczę mu. Bo to jest normalne, że mogę nie mieć mikrofonu. Zwyczajnie. O kurde, nie mogę przyzwyczaić CS-a GO z tymi granatami. O, skubany. Tak ciężko jest trafić kogoś. Nie wiem, co on ma, że tak trafia mnie. Bo naprawdę mi ciężko się kogoś trafia. Nie wiem czemu, ale naprawdę mi jest ciężko kogoś trafić. Dopiero jak z bliska albo coś, bo naprawdę przyjemny jestem mega z CS-a GO. No nie no. Dobra. <laughs> No, heszki śmieszki. Czas wziąć za grę. Ale Nie. Full auto w ogóle nie mogę strzelać, naprawdę mega jestem przyzwyczajony do CSGO. I ja zazwyczaj na takie odległości to ja full auto walę, walę i walę. A w tym CS naprawdę full auto jest mega ciężko walić. No podejdź. Niespodziankę mam. Dla pana. Naprawdę go nie ma tu. No nie no, taką fajną niespodziankę miałem, jakby podszedł do mnie na blisko. Dobra, jeszcze raz kupimy sobie. Zobaczymy, może podejdzie. Jeśli to oglądasz, no to naprawdę mam nadzieję, że miałeś fajną minę, jak się na to nabiłeś. No nie! Co ty masz z tym strzelaniem? Ci nawet trafić nie mogę. A ty mnie kurde... Za pierwszym razem mi trafiasz. Naprawdę mega fason, że tak umiesz grać w Counter Strike'a, bo ja tak w Counter Strike'a grać nie umiem. Pewnie nie będę umiał. No więc zapraszam. Pozdro. Pozdro, chłopie. Dobra, zobaczymy, czy kupimy sobie awkę. A awkę jest chyba najlepiej. Dobra. No nie, naprawdę, no. Mega strzelać umiesz w CS 1.6. Ale w CSGO byś pewnie dorównał. Jak inaczej się, o wiele inaczej się strzela w CSGO, a w CS 1.6. Co widzę, bo w CSGO jednak umiem strzelać. A tutaj tak mi nie wchodzi, to tak pięknie.
No nie no! Skubany. Zwaliłem to nieźle. No nie. No jak mam przewagę w tym CS 1.6. To sporo. Dobra. Na auto szmatem. 3 HP mu z... Dopiero auto szmatą go dobiłem. Chciałem cię granatem. <laughs> Chciałem mnie granatem, albo nie wyszło. <laughs> No 2 z 10. <laughs> No teraz tylko nieźle porobię. <laughs> Ile zostało? Nie pamiętam. O, ja nie mogę. No to niezły był sztynks. Pozdro. Chuj, pozdro. Ja tak umiem strzelać. Ja w tym CS no praktycznie nie umiem strzelać, bo niedawno go nawet zainstalowałem. <laughs> Ile go zainstalowałem? Kilka dni temu go zainstalowałem. No. Lecimy z tym koksem. <clears throat> Dwie rundy z rzędu wygrane.
No kurde, akurat wyłączyłem zooma. Naprawdę. Ja nie mogę, akurat wyłączyłem zooma. Jaki idiota ze mnie. W tym momencie akurat wyłączyłem zooma. I naprawdę trzeba być idiotą w takim momencie wyłączyć zooma. Kurde, no sensa mam dużego. No, naprawdę ma za dużego. Na dwa. Dobra, bo teraz będziemy lepiej strzelać. Siemano. <laughs> No, siemano, siemano, siemano. No to ja to na pewno siemano, wiesz. Wow, co to był za head? Wow, dobra, dobra, ile jest filmu? 10 minut. No, pewnie dogramy. Mam nadzieję, że dogramy. No. To 13 miało być. <laughs> Ej. Czemu go ci nie ma? Czemu cię wywaliło? Ej, chłopie. Czekaj, skontaktuję się z nim. Na Facebooku. No szkoda. Bo jeśli włączę, to już koniec odcinka, tak? <clears throat> Czekajcie, jest? Wyszedł. Czekajcie. Nie wiem, czy wyszedł. Ej, mi zlagowało. Super, po prostu super. Okej. Okay. Nie, nie da rady. Czekajcie.
Aha, dobra, zalogował mi CS-a. Więc tak, ja wam dziękuję za oglądanie. No, jeszcze zalogował mi CS-a. No dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to już się da mi like, łapkę w górę, zachęcić mnie do nagrywania kolejnych odcinków. Ja z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, trzymajcie się, na razie, cześć.